Dzień dobry. Miło mi powitać Państwa na dzisiejszym szkoleniu, które poświęcimy bardzo ważnemu, ale i niestety często bagatelizowanemu aspektowi kształcenia dzieci. Dziś będę miał przyjemność wprowadzić Państwa w temat kompetencji społecznych i istotności ich kształtowania już od najmłodszych lat przedszkolnych. To oczywiste, że to, czego dzieci nauczą się w przedszkolu, to pierwszy bagaż doświadczeń na całe życie, dlatego tak ważne jest, by były to dobre doświadczenia. Państwa obecność na tym szkoleniu świadczy o tym, że wszystkim nam zależy, by tak właśnie było. Zanim zaczniemy, przedstawię Państwu program naszego szkolenia. Na początku powiem kilka słów na temat tego, czym są kompetencje społeczne, następnie odpowiem na pytanie, dlaczego są tak istotne. Pokażę Państwu wymagania prawne i zalecenia Parlamentu Europejskiego. Zweryfikujemy podstawę programową wychowania przedszkolnego w kontekście naszego tematu. Będę chciał przedstawić Państwu także wymagania, jakie w aspekcie kompetencji społecznych są stawiane nauczycielom. Później natomiast zaprezentuję Państwu kompetencje społeczne, które powinniśmy rozwijać u przedszkolaków. Pokażę, jak to wygląda za granicą i jak w polskich przedszkolach. A na koniec oczywiście skupimy się na rozwiązaniach praktycznych, metodach i technikach pracy. Dodam jeszcze, że przedstawiane przeze mnie wiadomości będę popierał wynikami prowadzonych badań. Na zakończenie szkolenia otrzymają Państwo także materiały dotyczące kształtowania kompetencji społecznych, które będą Państwo mogli wykorzystać w swojej codziennej pracy z wychowankami. Po tym krótkim wstępie możemy przejść do meritum.